Patronat honorowy nad wydarzeniem objął Mieczysław Struk, marszałek województwa pomorskiego.
Słupskie Muzeum obchodzi w tym roku, w 2024, swoje stulecie funkcjonowania, istnienia. Rozpoczęła się oczywiście historia tego muzealnictwa w Sztolpie jeszcze w 1924 roku, kiedy to kolekcjonerzy przekazali swoje ogromne zbiory i zostały one zaprezentowane w nowej bramie historycznej. I tam też po wojnie, mimo zawieruchy wojennej, w czasie której ogromna ilość zabytkowych obiektów zniknęła, pojawiły się powojenne zbiory, powojenne przestrzenie, do których mieszkańcy zostali zaproszeni. Od tego czasu rozwija się nasze muzeum, z czego się bardzo, bardzo cieszymy i dziś dzięki zaangażowaniu dziesiątek ludzi, muzealników, którzy byli tu przed nami i tych obecnych również, nasza instytucja mieści się w kilku pięknych, zabytkowych obiektach w Słupsku.
Rozwój Słupskiego Muzeum trwa nieprzerwanie od 100 lat. Zaczęliśmy w Nowej Bramie w 1924 roku. W 1963 roku otworzyliśmy pierwszą słowińską zagrodę w Klukach. W 1965 roku przenieśliśmy się do zamku, a w 1968 do młyna zamkowego. W 1979 roku odtworzyliśmy bramę młyńską i stworzyliśmy budynek administracyjny, tak zwany dworek. W 1998 roku odbudowaliśmy na rynku rybackim spichlerz Richtera. W 2008 roku utworzyliśmy pierwszą zagrodę w Słowie, w 2019 biały spichlerz. W tym roku, w roku stulecia, udostępniamy czerwony spichlerz.
Bardzo się cieszę, że zbiory historyczne mamy bogato rozwinięte. Tutaj podkreślamy dziedzictwo gryfitów działających w naszym obszarze, tu na Pomorzu.
Gryfici, którzy władali terenami historycznego Pomorza, są dynastią, która może się poszczycić jednym z najdłuższych stażów, jeśli chodzi o dynastie europejskie. Ponad 500 lat historii. Znajdujemy się w Zamku Książąt Pomorskich, który został wybudowany na polecenie Bogusława X Wielkiego, jednego z najznamienitszych książąt z rodu Gryfitów. Zamek pochodzi z początku XVI wieku, a w środku mamy nawiązania do wieków późniejszych. Za nami znajdują się sarkofagi ostatnich władców pomorskich, odpowiednio księżnej Anny, ten mniejszy sarkofag wsparty na 6 gryfach, czyli na najważniejszym symbolu władzy książęcej, i sarkofag księcia Ernesta Bogusława, czyli syna Anny, który oprócz tego, że spoczywa na czterech gryfach, także trzymają go dwa lwy.
Te nasze ogromne wysiłki, jakie pokładaliśmy w to, żeby utworzyć to Słupskie Muzeum, zaowocowało właśnie potężnymi zbiorami, jakie mamy w swoich zasobach. Jesteśmy muzeum wielodziałowym, więc poza oczywiście skansenowskimi zbiorami związanymi z kulturą ludową mamy artefakty historyczne, mamy bogaty zbiór numizmatów, mamy kolekcję sztuki współczesnej. Trzeba pamiętać z tą największą naszą sztandarową kolekcją Witkacego.
To, co Państwo widzą wokół mnie, to największa na świecie kolekcja związana z Witkacym i wystawa, na której je prezentujemy. Skąd Witkacy w Słupsku? Przecież Witkacy, o ile wiemy, nawet nie zdawał sobie sprawy z tego, że istnieje takie miejsce, które nazywało się wówczas Stolp im Pommern. To, że Witkacy znalazł się akurat w Słupsku, to tak naprawdę wyłącznie chichot losu. Ponieważ w 1965 roku, kiedy nasze muzeum przenosiło się z Nowej Bramy do zamku, ówczesny dyrektor wpadł na wspaniały, rewolucyjny wręcz pomysł, żeby zakupić pierwszą pulę obrazów Witkacego. Kupił je od syna przyjaciela Witkacego, Teodora Białnickiego-Biruli, który był lekarzem ftyzjatrą, a jego syn Michał przeniósł się po wojnie do Lęborka. Proszę sobie wyobrazić, że wówczas jeden portret Witkacego to była taka słabiusieńka nauczycielska pensja. Dzisiaj, jak wszyscy wiemy, te obrazy są bezcenne. Wówczas zakupiliśmy pierwszych 110 portretów. W tej chwili mamy ich ponad 200. Oprócz tego mamy oczywiście też pierwodruki, archiwalia, a nawet pamiątki rodzinne Witkacego. To wszystko mogą Państwo zobaczyć u nas w Białym Spichlerzu.
Muzeum od 2011 roku przeprowadza wywiady z mieszkańcami, którzy przyjechali do Słupska po 1945 roku. Rozmawiamy o tym, dlaczego tutaj się z rodziną zjawili, dlaczego zostali, czy pokochali to miasto. Dzięki tym wywiadom mieliśmy materiał, żeby przygotować właśnie wystawę. Na wystawie prezentujemy kilka filmów poświęconych ludziom, którzy zamieszkali w tym mieście, no i oczywiście miastu. Jest to bardzo cenne źródło do historii Słupska, do historii powojennej miasta. Tego nie znajdziemy w podręcznikach. Rozmawialiśmy nie tylko z mieszkańcami pochodzenia polskiego, ale również z autochtonami, z Niemkami głównie, które zostały w mieście. Tutaj poznały swoich przyszłych mężów, założyły rodziny i nie wyjechały nigdy do Niemiec i dużo właśnie ciekawych informacji one nam przekazały.
My na kanwie właśnie tych artefaktów zgromadzonych opowiadamy, snujemy tą przepiękną historię pomorskiej ziemi, przybliżamy. Bardzo się cieszymy, kiedy odwiedzają nas szkoły, prowadzimy szeroko zakrojoną działalność edukacyjną, ale też jesteśmy otwarci na wszelkiego rodzaju współpracę z różnymi instytucjami, ze szkołami i cieszymy się, kiedy jest nasze progi tętnią życiem. Przeprowadzamy każdego roku w ostatnich czasach ponad 700 różnych zajęć, warsztatów. Mówię w całym muzeum, w oddziałach i tutaj w Słupsku, więc jest to moim zdaniem imponująca liczba. Przyjmujemy mnóstwo turystów, poświęcamy nasze przestrzenie na współpracę w ramach organizowania różnych konferencji, koncertów, spotkań, odczytów. Więc ta nasza działalność, wydawałoby się, czasami ktoś z boku jak patrzy, to mówi, a to muzeum to tak spokojna, cicha praca, natomiast tu tętni wszystko życiem. My działamy na pełnych obrotach, nasi pracownicy merytoryczni, którzy nadają kształt właściwie naszej instytucji, tak? Pokazują ten potencjał, jaki mamy, to wskazuje na to, jak cudowni to są ludzie, z jaką pasją pracują. Bo trzeba powiedzieć, że muzealnikiem <clears throat> nikt się nie rodzi, natomiast ta pasja przychodzi z czasem, kiedy zaczyna się pracować, kiedy poznaje się zakamarki tego naszego muzeum. Obserwuję z ogromną radością, jak pracownicy angażują się w realizację wielu zadań, jakie mają pomysły i taką rolą właściwie dyrektora, osób zarządzających to przede wszystkim nie przeszkadzanie, a wręcz wspieranie i motywowanie do takich działań. Trzeba też powiedzieć, że gdyby nie ostatnie 25 lat, w czasie których naprawdę bardzo mocno się rozwinęliśmy, nie mielibyśmy takich osiągnięć. I tu są słowa podziękowania, ogromne podziękowania dla samorządu województwa pomorskiego, który jest naszym organizatorem, który nas wspiera, który przekazuje nam dotacje na utrzymanie, no a przede wszystkim jest szalenie otwarty na nasze pomysły, na nasze propozycje. Bo trzeba pamiętać, że każdy obiekt, który rewitalizujemy, przecież ze środków Urzędu Marszałkowskiego w znaczącej mierze, nie byłby możliwy bez ich życzliwości. Mają też świadomość, że sama rewitalizacja, samo przygotowanie obiektów to jest jedna sprawa, ale później trzeba znaleźć środki na to, żeby utrzymać te obiekty, no bo wszystkie instytucje kultury, takie muzealne, nie utrzymają się zupełnie same, dlatego że koszty są ogromne, bo to są koszty zabezpieczeń, to są cała taka jakby otoczka dotycząca, wynikająca z ustawy też o muzeach, którą dzięki dotacji Urzędu Marszałkowskiego, pana marszałka osobiście zaangażowanego w wiele naszych działań, nie byłaby możliwa.